Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na Magicznej w dniu 14 listopada. Moi drodzy, robimy sobie dzisiaj test. Chcę sprawdzić, jakie będą statystyki, moi drodzy, kiedy nieco odmienimy sobie kartę dnia, dlatego że no, dobrze by było tutaj sięgać, słuchajcie, do większej skali ludzi. I dlatego też lekka zmiana, słuchajcie, w dzisiejszym czytaniu, ale to nie to, że to musi tak zostać, pamiętajcie o tym. Ja sobie zadecyduję tutaj, jak to wygląda, powiem Wam, co tutaj ewentualnie będziemy udoskonalać, co będziemy zmieniać. Słuchajcie, lecimy sobie z takimi kartami na dzień dzisiejszy, żeby sprawdzić pod kątem dzisiejszej energii, moi drodzy, czemu ten dzień będzie sprzyjał, co będzie nam przynosił, tak? Bo pamiętajcie, że energia danego dnia czasami obrazuje wiele czynników, które wpływają na nas, które będą się zadziewały, tak? Mogą się zadziewać. No i tutaj oczywiście po energii dnia zobaczymy sobie, jakie mamy rady i wskazówki na dzień dzisiejszy. Kochani, bardzo Was proszę, nie piszcie w komentarzach: Madzia, ale ja tak nie chcę, ja chcę kartę dnia. Oczywiście, kochani, będą i karty dnia, także spokojnie, spokojnie. To jest tylko taka forma, moi drodzy, dzisiaj zamienności pewnego tematu, żebym ja sobie mogła coś poobserwować. Natomiast, moi drodzy, od razu już dzisiaj, to znaczy dzisiaj, w tym momencie, kochani, bardzo serdecznie Was zapraszam również na czytanie, które wykonamy sobie troszeczkę później, po kawce, a mianowicie, moi drodzy, są jakby dwa tematy do wyboru, tam na fejsie, na Magicznej Chacie ludzie sobie wybierają, jakie znaczenie, tak, masz dla tego swojego partnera, partnerki, tak, jak on tutaj Ciebie postrzega, jakie Ty masz dla niego znaczenie, innymi słowy. I jest też temat numer 2, jak się potoczy ta relacja do końca tego roku. Słuchajcie, jeżeli macie ochotę, możecie też powybierać, póki jeszcze nie uruchomiłam kart w ruch. Jeżeli chodzi o Face'a, na chwilę obecną wszystko idzie łeb w łeb, więc no zobaczymy, kochani, co tutaj przeważy i taki temacik do kart sobie, kochani, też dzisiaj położymy. A tymczasem, moi drodzy, sprawdźmy, co dzisiejszy dzień może nam przynieść. Co dzisiejszy dzień może nam przynieść? Co dzisiejszy dzień może nam przynieść? Ok, no i zobaczmy, co ten dzisiejszy dzień, kochani, wniesie nam do naszego życia. Co może wnieść? Kochani, no sprawy emocjonalne pokazały nam się w ogóle na tapecie jako, słuchajcie, no rzut na taśmę, tak? Mamy króla kielichowego, a więc z całą pewnością, moi drodzy, emocje mogą dzisiaj odegrać bardzo kluczowe, kochani, znaczenie. Wszelkiego typu osoby, które gdzieś Was kochają, są z Wami w związkach, wzdychają do Was, moi drodzy, mogą dzisiaj uaktywnić się bardziej.
Mogą bardziej chcieć pokazać swoje ciepło, swoje wnętrze, swoją opiekę, swoją troskę, swoje wsparcie, swoje emocje, innymi słowy, bo widać tutaj osobę, która faktycznie, moi drodzy, gdzieś bardzo mocno emocjonalnie jest tutaj, słuchajcie, nastawiona do dzisiejszego dnia, bardzo emocjonalnie tutaj gdzieś czuje, że chce podążać za głosem serca, a też tym samym, moi drodzy, bardzo mocno emocjonalnie chce dzisiejszy dzień przeżyć. To są też również wszelkiego rodzaju, moi drodzy, tęsknoty, być może jeden za drugim. Jeżeli nie mieszkacie razem, nie macie możliwości spotykania się każdego dnia, bądź też jesteście relacją na odległość, to faktycznie w dniu dzisiejszym wasza osoba może dać Wam znać, jak bardzo brakuje Wam jej, oczywiście tego ciepła z Wami, tak, tej bliskości z Wami. Oczywiście alternatywnie jest też odwrotnie, tak, to Wy możecie te wszystkie emocje, które wymieniłam, moi drodzy, czuć, tak, czyli gdzieś tutaj iść za potrzebą serca, iść w kierunku tego, gdzie serce Was dzisiaj będzie pchało, bardzo mocno skupić się dzisiaj na relacjach, właśnie uczuciach, a nie na jakiejś tam pracy, przyziemności itd., itd. W większości osób możecie, kochani, dzisiaj bardzo mocno tą miłością tutaj, moi drodzy, pałać. Co jeszcze? Jaka jest dzisiejsza energia dnia? Co dzisiaj może do nas przyjść? <clears throat> No i kolejna karta, kochani, kielichowa. Sądzę, że tutaj również, tak jak powiedziałam przed chwilą, że ktoś może w Waszym kierunku chcieć pokazać Wam swoje emocje, pokazać, jak bardzo ważni dla tej osoby jesteście, ocieplić te relacje, więc jak najbardziej, moi drodzy, kolejna karta też o tym wskazuje. Stan fascynacji, stan zakochania, stan zauroczenia, sytuacje, w których ktoś nas może mile zaskoczyć, więc moi drodzy, jeżeli gdzieś macie kogoś takiego, wiecie, wow, wow, wi, którego kochacie przez miętę, przez rumianek, to jak najbardziej, moi drodzy, ta osoba może Was dzisiaj czymś miłym, słuchajcie, jakimiś niespodziankami zaskakiwać, tak? Bo mamy tutaj, <clears throat> słuchajcie, wyjście z emocjami, wyjście z uczuciami, które będą miłe, ale i też, co dla niektórych, moi drodzy, bardzo mocno zaskakujące. Ponadto, gdybyśmy odczepili się już tak całkowicie od relacji, może to być sytuacja, że coś Was dzisiaj mile po prostu zaskoczy. Nie wiem, cokolwiek, nie wiem, dostaniecie paczkę, za którą czekałyście, tak? Nie wiem, zadzwoni ktoś albo telefon jakiś, za którym oczywiście czekałyście, tak? I tutaj w dużej mierze, słuchajcie, no Wasz dzień z automatu może potoczyć się inaczej, ponieważ ten miły gest, miła niespodzianka emocjonalnie Was pobudzi i będziecie takie ojeju, wiecie, o co mi chodzi. Może też Wam się coś, kochani, spodobać, czego bardzo mocno zapragniecie, czego bardzo mocno będziecie chcieli, tak? A więc tutaj w tych kartach póki co są stany emocjonalne na plus. Jaka jest jeszcze dzisiejsza energia dnia? Co jeszcze dzisiaj nam ona przyniesie?
Co jeszcze nam przyniesie, moi drodzy, chęć tego, żeby coś zatrzymać, żeby tego nie oddawać, żeby tego nie puszczać. Więc jeżeli trzymamy się na razie wersji emocjonalnej, całkiem możliwe, że poczujecie bardzo bliską więź, to, że nie chcecie z siebie rezygnować, to, że chcecie mieć siebie przy sobie, nie chcecie za diabła narodowego tego, słuchajcie, utracić. I tak samo, jeżeli to chodziłoby o jakąś osobę w waszym otoczeniu, która te emocje w waszą stronę tu będzie słała albo poczuje to i jakieś miłe gesty wykona, to ona również nie będzie chciała was utracić. Jesteście dla tej osoby bardzo mocno ważni, kochani, i ta osoba bardzo mocno chce zatrzymać was przy sobie. Jesteście swoistego rodzaju, nazwę to tak trochę w cudzysłowie oczywiście, ale skarbem dla tej osoby. Kimś istotnym, ważnym, kimś, kogo na pewno ta osoba nie chce zostawiać, nie chce opuszczać i nie chce utracić. W kwestiach finansowych możecie coś otrzymać, możecie coś dostać, tak? Może tutaj, moi drodzy, przyjść do Was coś, na co bardzo długo czekacie. Może też taka być sytuacja, że jeżeli macie zachcianki, czyli coś Wam się spodoba, coś Was zafascynuje, gdzieś jakieś pragnienie powstanie u co niektórych, to wówczas bardziej tą kartę będę czytała jako radę, że może moment, niech te emocje opadną, dzisiaj nie wydajemy na nic kasy, tak? Więc tutaj, moi drodzy, też na to zwróćcie uwagę, bo ta karta bardzo mocno też obrazuje sytuację, że Wy macie na coś kasę, ale nie jest to chyba dobry moment dzisiaj, żeby ją wydawać, bo to jest zatrzymaj to przy sobie, czyli jeżeli chodziłoby o finanse, zatrzymaj te finanse przy sobie, tak? Zachcianki takie wasze, ja tego chcę, to mi się podoba, ja to kupię, ja to zrobię. Nie, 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 nie. My dzisiaj się tutaj finansowo zatrzymujemy. Natomiast pod kątem uczuć miłości pielęgnujemy to, oczywiście celebrujemy to, okazujemy to i, moi drodzy, staramy się to utrzymać, tak? Ten taki stan, ponieważ jest on tutaj, no w tej sytuacji oczywiście bardzo piękny. Jakie mamy dzisiejsze rady, wskazówki na dzisiaj? Rady, wskazówki na dzisiaj. Rady, wskazówki, moi drodzy. No cóż, mamy tutaj kartę mówiącą albo u co niektórych o tym, aby odpocząć dzisiaj od czegoś, dać sobie więcej luzu, więcej właśnie takiego, powiedziałabym, lenistwa, odpoczynku, być może pomyślenia o jakimś urlopie, o jakiejś sytuacji, w której żeby się dzisiaj nie przeciążać. Kochani, z różnych względów jesteśmy zaraz po nowiu, ten nów jeszcze na nas działa, jeszcze dzisiaj, moi drodzy, możemy mieć różne wpływy tego nowiu na sobie. To jest bardzo dobry dzień, moi drodzy, ja tam na grupie facebookowej to dzisiaj nawet napisałam. Jest to bardzo dobry dzień na oczyszczenia wszelakiego typu, słuchajcie, a więc jakieś kąpiele, jakaś sauna, nie wiem, słuchajcie, olejki, nacieranie się, kadzidła, słuchajcie, nie wiem, medytacje.
Spacery, właśnie odpoczynek jest dzisiaj naprawdę bardzo mocno wskazany. Oczyszczamy się z negatywnej energii, więc bardzo w sumie nawet korzystnie ta karta się tutaj pokazała, bo dzisiejszy dzień, słuchajcie, który jest tutaj częściowo w znaku jeszcze Skorpiona, ale już przechodzi do Strzelca, będzie nam w to obfitował. A więc odpoczywamy, leniuchujemy, dajemy sobie po pracy nieco więcej luzu. Słuchajcie, dbamy o własne ciało, tak? Innymi słowy, kochani, dzisiaj troszeczkę zadbajcie o siebie. I jeszcze jest jaka rada, wskazówka na dzisiaj. Rada wskazówka jeszcze na dzisiaj, moi drodzy, bardzo mocno obrazująca zaraz z tą pierwszą. To znaczy może inaczej. Jeżeli jesteście czymś faktycznie przeciążeni, nie macie na coś siły, bardzo ten nów na Was wpływał, czy jakiekolwiek inne sytuacje w życiu, faktycznie odpocznijcie, ale to też jest, kochani, taki przekaz płynący z tej karty, żeby co niektóre osoby nie poddawały się w czymś. Być może, kochani, jesteście faktycznie czymś zmęczeni, o czym mogą mówić te dwie karty. Ale słuchajcie, jeżeli taka sytuacja jest, że wy czujecie, że o coś walczycie, staracie się, czekacie za czymś długo, brakuje już Wam sił, to słuchajcie, przeczekajcie jeszcze jakiś pewien moment, bo karta również sugeruje o tym, że nie poddawaj się jeszcze, że tak powiem, nie domykaj drzwi, tak? Jeszcze tutaj gdzieś w jakimś aspekcie, czy w jakiejś sprawie, moi drodzy, nie kończymy pewnych rzeczy, tak? Tutaj może jest czas, żeby się zregenerować, żeby troszeczkę się podbudować dzisiaj i nabrać sił do dalszej walki o jakąś sprawę, na której Wam, kochani, bardzo mocno zależy. Więc ja tutaj radziłabym, kochani, tego typu klimat zastosować. Ok, i jakie będzie podsumowanie dzisiejszego dnia? Jak się zakończy ten dzień? Jak się zakończy? Słuchajcie, u co niektórych sytuacją, w której być może trzeba będzie podjąć jakieś decyzje, ale niestety może większość z Was nie wiedzieć, co zrobić, tak? Nie wiedzieć. Sądzę, że tutaj mogą być jakieś sytuacje decyzyjne i oczywiście o tym też sugerują chociażby karty, słuchajcie, na samej górze, gdzie tutaj możemy stać przed jakąś opcją, na przykład czy w coś zainwestować, czy coś kupić, czy coś zrobić, czy wyjść z emocjami, czy puścić, czy zostawić coś. I faktycznie na koniec dnia możemy, kochani, stworzyć sobie taki dylemat w głowie. Może nam ktoś coś zaproponuje, może wy się zastanawiacie, czy to przyjąć, czy to wziąć, czy to puścić, czy zostawić, czy się poddać, czy ewentualnie nie. I faktycznie, kochani, na koniec dnia obrazuje nam się karta wahania, co z tym tematem, kochani, zrobić. Więc jeżeli, kochani, nie wiecie, bo na przykład faktycznie biją Wam się po głowie rzeczy raz na tak, raz na nie, co by to nie znaczyło, to słuchajcie, karta będzie jako tutaj końcówka dnia sugerowała jedną rzecz, żeby skoro jeszcze nie masz pewności, czy to jest właściwa droga, właściwa ścieżka, to nie podejmuj dzisiaj żadnych decyzji, tak? Zostaw to, poczekaj z tym, ponieważ nie widzisz do końca pewnych aspektów sprawy. Załóżmy, chcecie rzucić Zenka, daję przykład, albo Kasię, I wydaje Wam się, że to jest słuszna decyzja, bo Kasia czy Zenek odwalają to czy to, to karta też będzie nam sugerowała, ale Ty czegoś jeszcze nie widzisz. Ty poczekaj jeszcze chwilę, zbierz większy komplet informacji, zanim tą decyzję podejmiesz. Ale może też tak być, że Wy po prostu nie wiecie, co zrobić. I tutaj karta radzi, żeby w dniu dzisiejszym, moi drodzy, nie podejmować żadnych decyzji, jeżeli czujemy wahanie, czy słuszne to jest, czy niesłuszne, choćby w odrobinie. Słuchajcie, jeżeli coś będzie taka sytuacja, a kurczę, a czy ja na pewno dobrze zrobię, to nie robimy dzisiaj tego, moi drodzy. Dzisiaj te decyzje niech poczekają, niech to, nie wiem, być może zaczeka do jutra. Dzisiaj cieszmy się sytuacją odpoczynku, oczyszczeń, zadbania o siebie, po to, żeby nabrać sił do czegoś i wówczas być może Wasza głowa będzie tutaj mogła bardziej klarowne, słuchajcie, przemyślenia wnieść. No i przede wszystkim, moi drodzy, zachcianki zakupowe dzisiaj out, nie bierzemy tego pod uwagę, zatrzymujemy pieniądze przy sobie. A jeżeli chodzi o relacje uczucia, to tutaj, kochani, faktycznie, jeżeli jest ktoś w Waszym otoczeniu, macie kogo kochać, macie do kogo te czułości okazywać, to, kochani, okazujemy i w jakiś pewien sposób cieszymy się tym, że to mamy. Nie puszczamy tego, tak? I zadbajcie, moi drodzy, o siebie. Słońce moje, tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o przekaz, słuchajcie, energetyczny na dzień dzisiejszy. Dajcie znać w komentarzach, jak czujecie oczywiście te karty, a ja Wam, kochani, wszystkim życzę przecudownego dnia i pamiętajcie, robimy sobie dzisiaj temacik, tak? Luźny temacik relacyjno-uczuciowo-miłosny, tyczący się tego, moi drodzy, jak on Was postrzega, tak? Jaką osobą w jego oczach jesteście dla niego, dla niej, ewentualnie temacik, jak się potoczy ta relacja do końca roku. Buziaki.